Dobra, odpowiedź na pytanie. Mam auto osiemnaście D M C do przewozu koparki, materiałów potrzebnych do prowadzenia działalności. Licencja na potrzeby własne. Czy potrzebuję kodu dziewięćdziesiąt pięć? Czy wystarczą aktualne badania? Odpowiadam. Pytanie numer jeden. Czy potrzebny Ci jest tachograf? Możesz załapać ewentualnie się na wyjątek z artykułu trzynastego rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden, litera Q. Zwolnione są przejazdy pojazdami lub zespołami pojazdów wykorzystywanymi przez przedsiębiorstwo budowlane do przewozu maszyn budowlanych w promieniu do stu kilometrów od bazy przedsiębiorstwa oraz pod warunkiem, że prowadzenie takich pojazdów nie stanowi głównego zajęcia kierowcy. Czyli musi to być przedsiębiorstwo budowlane, przewozisz maszyny, no koparka, no to tak, no i pod warunkiem, że y, Twoja praca głównie polega na, na, nie na kierowaniu pojazdem, tylko na pracy na tej maszynie. Kolejne pytanie, kod dziewięćdziesiąt pięć, orzeczenie lekarskie i psychologiczne, czy musisz to posiadać? Nie musisz tego posiadać, mówi o tym artykuł trzydzieści dziewięć a ustawy o transporcie drogowym. Jeżeli te przejazdy te wykorzystywane są do przewozu materiałów, urządzeń lub sprzętu niezbędnych kierowcy do jego pracy i pod warunkiem, że prowadzenie pojazdu nie jest głównym zajęciem kierowcy, to wtedy nie musisz mieć orzeczenia jednego, drugiego i kodu dziewięćdziesiąt pięć. No i ostatnia kwestia, musisz posiadać zaświadczenie na przewóz na potrzeby własne. Takie zaświadczenie możesz uzyskać albo u starosty, albo u prezydenta miasta, no w zależności gdzie mieszkasz. Jest ono wydane na, wydawane na czas nieokreślony, no praktycznie nie musisz spełniać żadnych warunków, to nie jest zezwolenie na wykonywanie zawodu przewoźnika drogowego, więc musisz pójść albo do starosty, albo do prezydenta miasta, otrzymujesz to na czas nieokreślony, ewentualnie możesz pójść do G I T D i uzyskasz zaświadczenie na międzynarodowy przewóz na potrzeby własne, no i ono jest wydawane na pięć lat. Natomiast jeżeli nie jeździsz za granicę, to absolutnie jest Ci to niepotrzebne. Przy czym musisz pamiętać, że jeżeli Ty jeszcze jedziesz sam, to nie ma problemu przy przewozie na potrzeby własne. Pojazd musi tam należeć do Ciebie, oczywiście dopuszcza się, że jest leasingowany, towar, który wieziesz, no to jest przy, przez Ciebie wytworzony, czy należy do Ciebie, whatever, tak, ale ma związek z Twoją główną działalnością, a Twoją główną działalnością nie jest transport. I tutaj jest kolejny element bardzo istotny, który musisz spełniać. Jedziesz albo Ty jako przedsiębiorca, albo Twój pracownik, a pracownik to jest pracownik, a nie na umowę zlecenie na przykład, nie? Czyli nie możesz sobie nagle podnająć, tak na szybko wziąć jakiegoś kierowcy, wiecie, no potrzebuję, żeby dzisiaj ktoś pojechał, bierzesz tam kolegę, to masz umowę zlecenie, jedź. Nie, musi to być umowa o pracę, bo jeżeli będziesz miał kontrolę, to niestety spowoduje to, że nie zostanie to uznane jako przejazd na potrzeby własne, a jako transport drogowy i dostaniesz karę za brak licencji. Więc o tym pamiętaj.